Alert, alert! Myśleliście, że tęczowa rewolucja w Tańcu z Gwiazdami to jedyna bomba, jaką odpaliła Katarzyna Zillmann? O nie! Ona dopiero się rozkręca i wchodzi do showbiznesu z drzwiami i futryną. Odpalamy protokół Wejście Smokini. Na celowniku stylizacja pani Kasi z wielkiej jesiennej ramówki Polsatu. Podczas gdy inne gwiazdy i gwiazdeczki wybierały bezpieczne sukienki i grzeczne garnitury, nasza pani olimpijka postanowiła pójść na absolutną całość i pokazać wszystkim, kto tu będzie rządził w tym sezonie. Oto ona, na ściance w dżinsowym komplecie. Niby nic nadzwyczajnego, ale przyjrzyjcie się bliżej. Pod rozpiętą kurtką nie ma nic. Tak jest, topless, na oficjalnej medialnej imprezie, gdzie każdy centymetr ciała jest analizowany przez setki obiektywów. To jest odwaga na miarę medalu olimpijskiego. To nie jest zwykła stylizacja. To jest komunikat. To jest oświadczenie. To jest powiedzenie całej Polsce: skończyłam z byciem tylko grzeczną sportsmenką w dresie. Teraz wjeżdżam na salony i będę grać według własnych, odważnych zasad. Jeszcze niedawno wiosłowała po medal dla Polski, a dziś wiosłuje prosto po tytuł najodważniejszej i najgorętszej gwiazdy sezonu. I powiemy wam, idzie jej w tym wyścigu naprawdę świetnie. Najpierw ogłoszenie, że zatańczy z kobietą, co wywołało narodową debatę. Teraz stylizacja, która sprawia, że wszystkim opadły szczęki. Ta kobieta w kilka dni wygenerowała więcej emocji niż inni przez całą karierę. My w Alercie Celebryckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. To jest właśnie to, co kochamy. Odwaga, ryzyko i totalne zignorowanie tego, co wypada, a co nie wypada. To jest jej oficjalne przywitanie się ze światem celebrytów. I to jest przywitanie z potężnym kopem. Zapamiętamy je na długo. Co myślicie o tej stylówce? To ikona odwagi i pewności siebie? Czy może jednak lekka przesada na jaką pierwszą wielką ściankę? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo czujemy, że pani Kasia dostarczy nam w tym sezonie jeszcze wielu, wielu alertów.